Dobra, Ben, emocji trochę, zarobiliśmy kupę hajsu.
Hajs?
Cholera. Znów ten pierdolony sen. Tylko on... O, cześć, Pimpek. Wiesz, miałem dziwny sen. Musisz się przyzwyczaić do takich rzeczy.
Spoko, mordeczko. Nic się nie bój. Pimpek jest tu i rozpierdoli każdego frajera, który spróbuje cię dotknąć. Jestem super Pimpek! Pies nad psami.
Pimpek? Co do chuja?
Pancio niech leży. Pimpuś zajebie tych wszystkich skurwieli, którzy ośmielą się wkroczyć na teren mojego pana. <laughs>
Ale faza.
Bite!
Do widzenia, dla pana tylko to. To. 12,99. Reszta na jutro. On. Powiedziałem, na jutro. Dobrze. Kurwa. Tak późno?
Siema, szczwany.
Kurwa, ale mam kaca.
No, ty przynajmniej się kurwa nie spóźniłeś. Ja musiałem wypierdolić jakieś 3 godziny temu. Zdążyłbym, gdyby nie te jebane kocie gówno na ziemi.
<laughs> Serio się poślizgnąłeś na kocim gównie? <laughs> Wybacz, Pączek, ale chciałbym to zobaczyć. Tak by to był... To zajebista czapka, mordeczko.
Ta, gdzie na ziomek.
Jeszcze jedno takie słowo, a przyrzekam, że wszystkich was tutaj pozabijam. Pieprzone psy. Haruję tu za was trzech. Jak trzeba, to zostaję na noc. A wy? Wypłaty nie chcecie mi dać w wyznaczonym terminie. Tfu! Pierdolcie się, skurwysyńscy wyzyskiwacze. Zawijam się z tej budy.
Siema. Mocne słowa, Robin, ale trafne.
Siema, szczwany. Cześć, Ben. Tak jak się umówiliśmy, zapraszam do mnie. Rozkręcimy ten pieprzony biznes. Byle dalej od tej zapchonej dziury.
Spokojnie, chodźmy najpierw do naszej kryjówki. Zobaczysz w końcu jaja tego kasjera, skoro tak nam nie wierzysz.
Niech będzie.
Jeszcze kilka tygodni i te cudeńka zmienią się w jeszcze większe cudeńka.
Pieniążki.
Pączek, tylko o jedno ci kurwa proszę. Nie wszystko na KFC.
Ostatnio mam smaka na maka. Ogólnie to potrzeba nam ludzi.
Tak wiem, potrzebujemy ludzi, dealerów. Musimy znaleźć jakichś frajerów, którzy będą rozprowadzać nasz towar za odpowiednią zapłatę. Tylko skąd ich wziąć?
Nie frajerów, tylko współpracowników. Miejmy do siebie wspólny szacunek. To nie jest stary obóz z Gothica. Sam jeszcze godzinę temu byłem zwykłym frajerem. Mniejsza z tym. Znam jednego chłopaka. Umówię wam spotkanie z nim. Przedstawi się wam jako Pan G. To były dealer, którego zatrudniałem, jak wcześniej gotowaliśmy. Powinien się nadać.
Stary, ja też mam pomysł. W sumie wiesz, mam takiego jednego ziomka. No i mówią na niego Kubuś i generalnie pewnie dlatego, że jest grubszy ode mnie. Co jakiś czas umawiamy się w KFC. No i wiesz, jak to jest. Tam wykonujemy jakieś wymiany towarów. Znam go dobrze, myślę, że będzie skory do współpracy.
No i pięknie. Robin, jedziemy do ciebie. Pokażesz... Halo? Halo? Pewnie pomyłka. Chodźcie. Wow!
Wow.
Stary, kurwa, myślałem, że będziemy bulić hajs na sprzęt i składniki, a tu takie coś? Przecież to laboratorium żywcem wzięte ze starego serialu o nauczycielu chemii i jego uczniu.
No kurwa, Robin, spisałeś się. Ale wiesz, trochę przypomina to laboratorium z tego serialu Netflixa.
Nie powiem. Z pewnością ułatwi nam to robotę. Sprzęt pozostał od ostatniego gotowania z moim kuzynem Gornem. Ale ten pieprzony pedał wolał odejść gotować dla jakiegoś zjeba. Szalona siódemka? Jakoś tak, nie wiem, nie wnikam. Składniki zdobyłem na poczekaniu, kradnąc je z pobliskiego ogólniaka. Wcisnąłem woźnemu bajeczkę o tym, że naprawiam stary sprzęt chemiczny. Pieprzony dureń. No ale o składniki martwić się nie musimy. Uważajcie na tą butlę z gazem. Pochodzi ona z czasów II wojny światowej. Lepiej kurwa nie ruszać.
Kozak.
No to co? Robin, bierz się za gotowanie, kuchto. My idziemy werbować ludzi. Halo? Halo? Co jest, kurwa?
To chyba on.
Tak, Ben. Pamiętaj, jesteśmy pewni siebie i charyzmatyczni. To my tu dyktujemy warunki, nie on.
Pan G?
Tak, to ja. A wy to pewnie Szczwany i Ben oczywiście. O tobie wiele słyszałem, panie Ben. Podobno wygrał pan zawody na jedzenie hot dogów.
Mógłbym to zrobić jeszcze raz.
Chcecie, żebym wam pomógł? No ten. Sprzedawać narkotyki.
Kurwa, szczwany, to na pewno on?
Niestety. Cześć, Gustaw. No cóż, tak. Pomożesz nam dealerować. Mam nadzieję, że chociaż w tej dziedzinie zrobisz na mnie lepsze wrażenie niż teraz. Swoją drogą, Gustaw. Moi starzy chyba mieli mnie tak nazwać. Nieważne. Wchodzisz w to?
No pewnie, koledzy. Na dealerce znam się jak mało kto.
No dobrze, to zdzwonimy się, jak będziesz nam potrzebny. Tymczasem bywaj. To jakiś totalny zjeb. Widziałeś jego ryj? <laughs>
Kurwa, bez kitu, wyglądał jak upośledzony Shrek.
Chłopaki, czekajcie.
Kurwa.
Koledzy, gdzie idziecie?
Wiesz, Gustaw, troszkę zgłodnieliśmy. Właśnie mieliśmy iść przekąsić coś do KFC.
O, to świetnie. Dawno nic nie jadłem. Pójdę z wami.
Tak naprawdę to wiesz, no...
Idziemy zwerbować kolejną osobę. Wiesz, biznes, dealerka i te sprawy. Idziemy tam. Ja i Pączek. My. Sami.
Luzik, pójdę z wami. Będę trzymać się na uboczu. Mam podobno ogromny dar przekonywania. Wy też tak lubicie zwierzęta? Mam fioła na ich punkcie. Przez to raz trafiłem nawet do psychologa.
Słuchaj, powiem wprost. Nie odpierdolisz się od nas, co?
Nie.
Tak kurwa myślałem. Dobra, chodź, ale zamknij pizdę. Proszę.
Okej.
No siema, Kubuś.
Ben, w mordę jeża, tak podejrzewałem, że to twój głos dziś usłyszałem w wiadomości. Czyli co, dilerka wraca do mojego życia, tak?
Ta, no to jest szczwany, on tu wszystkiemu dowodzi. Czuj się przy nim swobodnie, to równy gość, a ten tu to... Gustaw.
Hej!
Stary, nie przejmuj się nim, on też jest dealerem.
Sorry, ZW.
Ej, co jest?
Muszę do kibla, mordo. Sorki. Nagła potrzeba. Wytłumacz mu wszystkie szczegóły. Zaraz wracam.
Achtung, höre!
Znowu kurwa? Halo? Znowu głuchy telefon.
Ben wytłumaczył mi wszystko. Wchodzę w to. Tu masz moją wizytówkę, szczwany. Dzwoń, kiedy będzie trzeba.
Owocnej współpracy, partnerze.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale podsłuchałem waszą rozmowę. Nie powiem, zaintrygowała mnie.
A kim ty kurwa jesteś?
Grzeczniej, Żydzie. Nazywam się Dolf. Pracuję w tym samym fachu co wy, tylko że w Deutsche. Przebywam tu w Polsce przez kilka tygodni, bowiem tamtejsza policja mnie szuka. Kurwa, sprawa troszkę wymknęła się spod kontroli, dlatego ukrywam się tu. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Chętnie pomogę wam w rozprowadzaniu towaru. Każda para rąk się przyda.
Serio? Ściga cię niemiecka policja? Pokczam.
Naprawdę? Chcesz z nami pracować? Ktoś taki jak ty na pewno by nam się przydał, ale no dobrze, masz tę robotę.
Zaraz. Napisz mi tu swój numer.
Dobra, tutaj masz mój telefon. Zadzwoń, gdy będziesz wolny.
Na razie.
Na razie.
A ty, Gustaw? Cóż, idź do domu. Zdzwonimy się. Siema, Robin. Wszystko załatwione.
Ta, nawet zwerbowaliśmy jakiegoś niemieckiego zbiega.
Ale kurwa, Robin, za jakie grzechy? Gustaw, dlaczego?
Ha! Wiedziałem, że nie puścisz mi tego płazem. Większość właśnie dlatego nazywała go wrzodem. Chyba wiadomo już dlaczego, nie? Ale spokojnie. Kto jak to, ale Gustaw rozprowadzi towar szybciej niż tamta dwójka razem wzięta.
Oby.
Ej, luknijcie tylko na to.
O kurwa! Ale czysta. Stary, zrobimy na tej krocie.
Wiem, za 2 dni nasza działalność oficjalnie się rozpocznie. Już widzę te pieniądze przed oczami. Jak ta kurwa, mój były szef dowie się, ile będę mieć hajsu, to mu żyłka pierdolnie.
Więcej pieniędzy, więcej jedzenia.
Robin, mordo, słuchaj, co wiesz na temat tego całego Waltera? Pączek sra na jego widok. Powiesz mi coś o nim?
O, Walter, ten gangster. Lepiej z nim nie zadzierać, uwierz mi. Chłop za małe przewinięcie w jego branży zabija najbliższych, albo tych, co mu przeszkadzają. Wiesz, o czym mówię, ziomek, nie?
No ta.
Halo? Halo?
Hej, hej, szefie, mamy sygnał. Powtarzam, mamy sygnał.
Kurwa, nareszcie! Mów, gdzie?
Na osiedlu parkowym, niedaleko pomnika tego sławnego polityka.
Świetnie. Prześlij mi współrzędne tego sygnału. Wkrótce dorwę tych pierdolnych bachorów. Nauczą się nie wtykać nosa w nie swój biznes. A ty, kochaniutka? No cóż. Ostatnio nie potrafisz przypilnować tych spierdolin mózgowych, by zrobili wreszcie coś pożytecznego i zajebali Bena i jego przydupasa szczwanego. Więc wypierdalaj stąd w podskokach. Mam cię tu już kurwa więcej nie widzieć. Zrozumiano?